Wykorzystanie siły wiatru czy biomasy do produkcji energii może nie tylko wspomagać zrównoważony rozwój regionu i kraju, ale także przekładać się na naprawdę dobry biznes. Przekonywali dziś w Łodzi uczestnicy polsko-norweskiego projektu Bioenergia dla regionu łódzkiego. Spotkanie włączono do tegorocznych obchodów Dnia Ziemi.
Skandynawia jest liderem, jeśli chodzi o wykorzystanie alternatywnych źródeł energii. Na przykład w Szwecji 80% jej produkcji pochodzi ze źródeł odnawialnych. Norwegowie mają ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o wykorzystanie wiatru i biomasy.
Nie odeszli całkowicie od komunalnych małych elektrociepłowni. Wręcz odwrotnie, oni te małe komunalne elektrociepłownie budują, rozwijają i gwarantują sobie tym samym zabezpieczenie w dostawy energii na niewielkim obszarze.
Takie działania mogą zapewnić niezależność energetyczną małej gminy, potem powiatu, czy wreszcie regionu. Ale jak przekonują eksperci, to też konkretne zyski dla producentów i przedsiębiorców.
We're showing bioenergy in theory and practice, which means that we are showing a lot of different technological solutions for utilizing biomass to energy by or like.
Nie tylko na naszej farmie, ale w całej okolicy mamy wiele udanych, przynoszących zyski przedsięwzięć, jeśli chodzi o wykorzystanie biomasy. I te mogą zobaczyć na przykład rolnicy z regionu łódzkiego i przenieść pewne rozwiązania do siebie.
Partnerstwo z Norwegią ma też swoje podłoże ekonomiczne. Projekt, który stworzyło Stowarzyszenie ProAkademia, jest finansowany właśnie z funduszy norweskich w ramach Europejskiego Obszaru Gospodarczego. W regionie łódzkim działa już klaster Bioenergia, skupiający blisko 100 przedstawicieli powiatów, firm i różnych instytucji. Jutro w łódzkim Technoparku odbędzie się drugie już forum poświęcone m.in. zdobywaniu funduszy na podobne działania.